O zdrowiu na poważnie i na wesoło. Proszę bardzo.
Przyszło zdrowie do lekarza, co tak często się zdarza. I narzeka, i bieduje, że go nikt już nie szanuje.
Jestem ważne i potrzebne, to jest chyba oczywiste. Więc dlaczego, moi mili, nie myślicie wcale o tym i wciąż przez was mam kłopoty? Ludzie to mnie nie szanują, siebie trują, mnie katują, piją, palą, tłusto jedzą i przed komputerem siedzą. Cóż poradzić na to mogę, chyba dam gdzieś dalej nogę. Jak już stracą własne zdrowie, wtedy życie im podpowie. Już poeta mówił kiedyś o mym wielkim tym znaczeniu, lecz wy trybem swego życia mnie w chorobę chcecie zmienić.
Tak, tak, już Kochanowski potrafił dostrzec ze zdrowiem troski. Szlachetne zdrowie, nikt się nie dowie, jako smakujesz, aż się zepsujesz. Tak pisał nasz poeta. Rozumiał, że kiedy zdrowie się nie psuje, nikt szanować go nie umie. Szanuj zdrowie, jakie masz, bo o różne bzdury dbasz.
No a wy co? Nie dbacie o mnie, nie szanujecie. Często byle co pijecie, byle co jecie. Brak wam jest ruchu, tężyzny ciała, a skąd się bierze moc chorób niemała? A te hałasy, krzyki i piski. Och, osłabiają mnie one wszystkie. Brak wam higieny. Wasze brudne ręce to dla mnie powód, by odejść najprędzej.
Proszę wsiadać tu na fotel.
Pani chyba ze mnie drwi. Baba Jaga na fotelu, a jeśli nie usmażę lochów, kotlet czy też na weselu. Siedzę tylko na swej nodze.
Jeśli kogoś zęby bolą, ucznia albo uczennicę, czy też panią czarownicę. Każdy pacjent, chce czy nie, musi tutaj słuchać mnie. Ja tu zresztą mam uwagi co do pani Baby Jagi.
Przed wizytą u dentysty każdy ząb swój ma być czysty.
Co noc myję przed 12 łysą szczotką czarną pastą. Płuczę wodą z kroplą trutki, żeby oddech mieć świeżutki.
Właśnie, właśnie, czuję już. Tym oddechem teraz wierzę. Można już pić ze 100 śnieżek. Muszę szybko włożyć maskę, potem wziąć do ręki kleszcze.
Tylko nie to, będę wrzeszczeć!
Jak się boi czarownica? Dziura w Zębie jak piwnica. Ząb się rusza, twarz jak bania. Nie obejdzie się bez dbania.
Zagęszcza brama zastuka, gdy tak zastuka cicho w drzwi.
Proszę pani stomatolog, bardzo mnie, a nie, już nie bolą. No to dam już pani spokój, może przyjdę w przyszłym roku.
Ach, polituj się, dentystko, ten ząb dla mnie to jest wszystko. Ja tym zębem od stuleci wiele bajek straszy dzieci.
Niech się pani już nie zrzędzi. Przystępuję do oględzin. Brak higieny, czarownico, zawsze kończy się próchnicą. A co zwykle pani jada?
Pewnie ściany swojej chatki, a więc piernik, czekolada i marcepanowe kwiatki, meble z ciastek i do tego dywan z lodów.
Nie rozumiem, na co liczy ten, kto tyle je słodyczy.
Nagle słychać wielki huk, aż dentystka leci z nóg.
Ja zostałam tu wypchnięta przez piegusa, znaczy szpilę. Mnie wypadła jedna z plomb, ale to jest mleczny ząb. Zresztą sama pani przyzna, że już znikła opuchlizna. Mam się martwić mlecznym ząbkiem? Może pójdę zmoczyć gąbkę.
Nie czas teraz na gadanie. Trzeba wiedźmo ząb wyleczyć. Zaczynamy borowanie. Niech się pani nie martwi. To jest nawet te wiertarki. Zaraz wiertło przyszykuję.
Wow, tu rety, co się dzieje? Babie Jadze ząb jaśnieje.
Jestem piękna jak kelnerka, mój ząb błyszczy mi z lusterka.
Wszystkim pięknie dziękujemy. A jeśli się podobało, oklasków oczekujemy.
Mam nadzieję, że wszystkie dzieci wiedzą, że to były tylko żarty, prawda? Tak. I że pani dentystka nam pomaga, na pewno nie będzie z wiertarką wychodziła, prawda? Ale żeby troszeczkę podejść do tego żartobliwie. Zachęcam Was wszystkich do tego, żebyście jedli owoce, jedli warzywa, żebyście się starali zdrowo odżywiać i dużo ćwiczyć. Teraz tak, poproszę dzieci, które są przebrane. I ogórek. I mamy już naszych zwycięzców, tak? Słuchajcie, to jest dopiero początek naszych zabaw. Dzisiaj jest pierwsza część, która dotyczyła konkursu, przedstawienia i tak dalej. Ciąg dalszy, żeby wszystkie dzieci słuchają. Ciąg dalszy będzie w miesiącu kwietniu, będzie konkurs na plakat, więc inne dzieci będą mogły się zaangażować. Natomiast ja sobie za chwilę spiszę tutaj wasze nazwiska, natomiast chciałam powiedzieć jedną rzecz. Myślę, że nie będziemy przyznawali pierwszego, drugiego, trzeciego, czwartego. Nie ma sensu. Dzieci się bardzo ładnie przebrały. Uznamy, że wszystkie dzieci mają pierwsze miejsce, bo są przepięknie przebrane. I jeszcze jedno.
Wszystkie klasy, co też jest ciekawe, zdobyły tyle samo punktów. Brawo!